Cześć siemano, z tej strony Maxi, a w dzisiejszym odcinku będziemy starali się zostać youtuberami razem z Kermitem. Będziemy budowali swój dom. Zobacz, możemy tutaj wziąć swoją działkę. Ja biorę tą, ty weź tą obok. YouTuberzy, trzeba wybrać awatar najpierw. Biorę taki ze zwierzakiem. Dobra, co na początek?
No.
Na początku trzeba pierwszy dropper postawić. Kup dropper kolejny, już mnie stać?
Ty wziąłeś ten z psem, czy ten z kap...
Ja z psem wziąłem, ale człowiek z psem. Tutaj się zbierają dolary. Mam dziesięć dolarów już. Pierwsze. Bach, kolejny dropper. Jakie tu są ulepszenia? Komputer za sto dolarów, ścieżka za pięćdziesiąt dolarów, osiemdziesiąt pięć dolarów, bach.
Ty. trzydzieści dolarów zarobiłem.
Szybko, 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 trzydzieści pięć kolejny, idę kupować komputer pierwszy. Czy mógł zostać tym youtuberem w końcu?
Gdzie? Kup komputer, sto dolarów.
Bach, nagrywam filmik.
Idę kupić komputer.
Ja już mam komputer, już pierwszy filmik robię. Już mam trzydziestu subskrybentów.
Jak to możliwe, że tak szybko?
No, dobra, wstawaj od tego nagrywania, idę kupić łóżko, idę zebrać pieniądze.
Ty, nagrywam na YouTube.
No, upgrader. To się opłaca chyba.
Edytuję.
Kupię upgrader teraz. I ciekawe, ile teraz będzie dostawał. pięćdziesiąt dolarów za jedną skrzynię. Nieźle. Ile, po ile jest ścieżka? pięćdziesiąt dolarów. To mnie jeszcze nie stać. Ile zebrać?
Ło, sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów.
Ole, fajna ścieżka. Ściany za dwieście pięćdziesiąt dolarów. Idę sobie kupić ściany. Ja już mam ściany w domu. Idę trochę ponagrywać filmów, bo trzeba. Dobijam siedemset pięćdziesiąt subskrypcji i kupuję sofę. Ile masz subskrypcji?
Trochę mam.
No masz na dole.
dwieście trzydzieści.
No to ja mam siedemset pięćdziesiąt. Wstawaj od komputera. Kupuję sofę, bach. Ja już mam szafkę, już mam sofę. Kup-, trzeba kupić kolejny dropper za dziewięćset dolarów, bach.
Ale mam komputer. Ja muszę kupić.
Ile ten dropper? tysiąc sześćset pięćdziesiąt, to na razie mnie nie stać. Podłoga z narzędziami i tego na razie nie będę kupował. Kupię ten upgrader, ten dropper kolejny.
Są ściany.
Ściany z przenośnika? Czekam na pieniądze i kupuję ten dropper. Bach, sto dwadzieścia dolarów, jeszcze mi brakuje sto pięćdziesiąt dolarów. Nie, jeszcze pięćdziesiąt dolarów mi brakuje. Dobra, tu jest już. Mam kolejny dropper. Dobra, idę, idę ponagrywać filmy.
Gdzie ty to kupujesz?
Trzeba trochę ponagrywać tych filmów, żeby widzowie się nie cierpliwili i mo-, mogli, mieli co oglądać. Ile już masz subskrybentów?
osiemset czterdzieści.
Ja mam dwa i pół tysiąca. Dobra, wstawaj od komputera. Kupujemy dywan.
Szybko, sofa, pa.
dwa siedemset, dobra, dobiję szybko dwa siedemset, bo mi tylko brakuje pięćdziesiąt. Dobra, mamy już, wstawaj. Bach, kolejna szafeczka. Idę zebrać pieniądze, ile tutaj się już nazbierało? O, dwa tysiące pieniędzy. No to bach, podłoga z narzędziami. Bach, przenośnik. Ściany kolejne tysiąc pięćset, brakuje mi dwadzieścia pięć dolarów, idę je dozbierać. Dobra, mam nowe ściany, już mam całe prawie ściany w domu. Jeszcze okien chyba brakuje, nie wiem, czy da się okna, idę zobaczyć. Jest, jest, są okna. Za dwa i pół tysiąca, no to mega dużo. Kolejny dropper jest za sześć tysięcy, a za subskrypcję mogę co? Zaktualizuj komputer za sześć tysięcy dwieście. No to szybko. Dobijam te sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt i kupuję kolejny komputer nowy. Dobra. Mam wystarczająco subskrypcji. Wstawaj, kupuję nowy komputer. O, już mam nowszy. Łóżko nowe, bach. Nie, jeszcze mnie nie stać. Za dziewięć tysięcy jest nowe łóżko. Biblioteczka za trzynaście tysięcy subskrypcji. Dobra, ile pieniędzy za ten czas nazbierało? trzy tysiące siedemset, mam cztery tysiące trzysta dolarów. Co za to kupić? Idę chyba okna zakupię. Bach, mam okna. Rośliny nie, rośliny na razie nie.
Ja kupię ściany sobie.
Kup... Kupię młot, mam młotek.
Jak ty to szybko robisz?
No, dropper za sześć tysięcy teraz chyba będę kupował.
Idę trochę ponagrywać filmików, żeby mógł lepszy, lepszą biblioteczkę.
Ja też, ja też.
Na początek łóżko, do dziewięciu tysięcy, bo brakuje mi tylko pięćset. Dobra, mam dziewięć tysięcy, kupuję nowe łóżko. Bach, oj, teraz to już dobrze wygląda to łóżko. Drzwi laserowe za piętnaście tysięcy są. Kurde, ile już uzbierali tu pieniędzy? dwa tysiące, no dobra, to jeszcze trochę. Teraz nic nie kupuję i kupuję dopiero dropper. Więc ponagrywam trochę filmów. Co, jaki jest teraz próg?
Ja też czekam na...
trzynaście tysięcy, dobra, dobijam trzynaście tysięcy.
Ile masz subskrypcji na sekundę?
sześćdziesiąt cztery.
A to ja mam pięćdziesiąt.
Dobra, trzynaście tysięcy mam. Kupuję nową szafkę. Już może nie... O jest, już nie są pogięte szafki w końcu. Taka brzydka była. I dwa tysiące dwieście. Brakuje jeszcze mi tysiąc dolarów i będę miał kolejny dropper. Sofa dziewiętnaście tysięcy subskrypcji. Telewizor już mam jako próg. Dobra, jeszcze trochę ponagrywam tu filmów.
Ja kupuję ten dropper, kupuję ten dropper.
Za sześć tysięcy?
No, kupiłem.
No to nieźle. Ja zaraz dopiero będę kupował. Dobra, wstawaj od komputera. Biegnę zobaczyć, bo już po-, powinno być tyle pieniędzy. Jest, tysiąc pięćset, kupuję dropper. No i teraz powinno więcej się zarabiać. I co, teraz jest upgrader za czternaście tysięcy.
To trzeba pozbierać troszeczkę.
O, tu jest coś za dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów mi się pokazało. Dobra, idę na, ponagrywać, już do dziewiętnastu tysięcy dobijam. I będę miał nową sofę. A jest dziewiętnaście tysięcy. Mam nową sofę, niebieską, fajną już. Tutaj jest spasowana z moim łóżkiem. Dobiję do stu trzydziestu subskrypcji na sekundę i wstaję.
Ty, ktoś mi wchodzi na ten. Ktoś idzie do mnie z młotkiem, no.
Do domu ci ktoś wszedł? No to ci będzie bił.
Młotkiem. Młotkiem do mnie idzie. No i mnie uderzył w głowę.
<laughs> Aha, a żyjesz?
O, i nie żyje.
Ja. Dobra, sto trzydzieści sześć na sekundę subskrypcji, wstaję. Ile tutaj jest?
Niestety to mamy hejtera.
No nie, no nie. Dobra, do dwudziestu sześciu tysięcy dobiję subskrypcji, żeby kupić telewizor. Już niedużo brakuje. Dobra, mamy to. Wstawaj, nie siadaj na kanapie, nie czas.
Saś mnie młotkiem bije.
O, jaki mam telewizor z P R L-u.
A mnie...
osiem tysięcy.
Co, odcinki się nie podobają?
osiem tysięcy dolarów. Dobra, czekam na no, nowy upgrader teraz zbieram.
No i mnie pobił. Pobił mnie.
Za ile są drzwi laserowe? Za piętnaście tysięcy. O nie, chyba idzie do mnie. A nie, czekał cię przed domem. <laughs> Haha. Dobra, siadam do nagrywek.
Ja zbieram na ten upgrader za czternaście i pół tysiąca.
Ja też, ja też zbieram, no. A później ściany, żeby zrobić drugie piętro. Dobra, wstawaj, ile tutaj potrzebne jest? trzydzieści siedem. Dobra, dobijam do trzydziestu siedmiu tysięcy i kupuję sobie dywan. Jest dywan nowy, no w końcu to jakoś zaczyna wyglądać. Szuflady za pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, kolejny próg. Zobaczę, ile uzbierał mi już pieniędzy. sześć tysięcy, kupuję nowy, no, kupuję nowy upgrader. O, ile teraz jest? pięćdziesiąt? sto pięć, o, ile pieniędzy. Następny upgrader za dwadzieścia dolarów, ale chyba za dwadzieścia tysięcy dolarów. Ale teraz chyba kupię ściany. Za ile są? pięć tysięcy, tak tanio? Dobra, to zaraz będę na nie miał. Jeszcze siedemset dolarów, to już poczekam tutaj. Dobra, uzbierało się. Mam, mam nowe ściany już i mam już sufit praktycznie. Kolejne ściany za sześć tysięcy. Sobie dokupię znowu te ściany.
Ło ludzie.
Kup pokój. Pokój za tysiąc pięćset tylko jest.
Ile mi zarobili?
Pach, pokój mam, mam pokój już do nagrywek. Drewniana podłoga, ulepszam tutaj.
dwadzieścia tysięcy.
Pach, zbieramy pieniądze.
Sofa.
Ściany za... Dobra, teraz czekam na ściany za sześć tysięcy.
Lepsza sofa.
Więc idę trochę ponagrywać. Za ile tutaj było w subskrypcji? pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, mnie dużo brakuje, dobijam do pięćdziesięciu tysięcy. Okej, jest pięćdziesiąt tysięcy, mogę kupować już nowe szuflady. Kurde, już to zaczyna dobrze wyglądać naprawdę ten pokój. Jeszcze ten telewizor trochę straszy, ale reszta już jest naprawdę fajna. Upgrader dwadzieścia tysięcy następny.
Też już.
Oj, chyba muszę kupić drzwi laserowe, bo ten hejter mi tu cały czas przychodzi pod Hawirę.
sześć tysięcy. Pach, ściany, kolejne ściany dokupiłem. Ile teraz? Kup piętro, dwadzieścia pięć tysięcy, już mogę drugie piętro kupować zaraz.
Prawda już tak szybko?
No, ale najpierw na upgrader sobie uzbieram. Chociaż nie wiem, może, może piętro kolejne?
Też na ten upgrader zbieram.
Zaraz zobaczę. Drewniana podłoga dwa i pół tysiąca. Bach, mam nową podłogę w domu.
Ile dałeś za tą podłogę?
dwa i pół tysiąca tylko.
Ty, kup rośliny, kupię.
Dobra, dobijam do siedemdziesięciu pięciu tysięcy subskrypcji. Ile masz na sekundę subskrypcji?
dwieście szesnaście.
No to masz prawie tyle co ja.
A ty ile masz?
dwieście dwadzieścia cztery teraz. Dobra, już siedemdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji jest, wstaję. I bach, komputer nowy, ło, już mam biurko, człowieku, takie fajne. Ja, no teraz to już naprawdę dobrze to wygląda.
O człowieku, a ja...
dwadzieścia dwa tysiące, ile mi brakuje do nowego piętra? dwa tysiące, no to już chwila, moment. Dobra, mam pieniądze na, na nowe piętro, kupuję nowe piętro, zobaczymy, jak to wygląda. Jest nowe piętro, ale jak na nie wejść? Może trzeba schody?
Chyba schodami.
Ach, na schody są za dwadzieścia tysięcy dolarów są schody.
Musisz kupić schody. No, to...
Kurde, ale to są wydatki. Światła za dziesięć. Dobra, idę ponagrywać. Albo najpierw zobaczę, co mogę kupić. sto tysięcy, srebrny przycisk. sto tysięcy subskrypcji trzeba dobić teraz.
dwieście pięćdziesiąt cztery. No bo teraz kupię, nagrywałem się, jak kupowałem. dwieście siedemdziesiąt cztery. Nie, nie mam, nie mam. Bo do mnie nie przychodzi, to na razie niepotrzebne. Jest trzysta sekundy subskrypcji.
Kupuję, kup schody.
Dobra, mam sto tysięcy subskrypcji, biorę. Ja mam przycisk na sto tysięcy. A ile mi zarobili? trzynaście tysięcy. Dobra, nie najgorzej. Zaraz będą schody za te dwadzieścia tysięcy. Jeszcze tylko pięć tysięcy ponad trochę. sto trzydzieści dwa tysiące teraz subskrypcji muszę dobić. Dobra, wstaję od komputera, bo może już nazbierali mi pieniędzy.
Właściwie ja też idę, bo może te schody w końcu kupię.
No. Jest osiem tysięcy. Dobra, stać mnie na schody.
Jest dwadzieścia pięć tysięcy.
Idę, idę schody. Pach, mam schody.
Też mam schody.
Tyk.
Idę na górę.
Kup przenośnik, piętnaście tysięcy.
Kup przenośnik.
Dobra, teraz piętnaście tysięcy.
Kupuj, a nie stać mnie.
Tak, ja też nagrywam do stu trzydziestu dwóch tysięcy.
Troszeczkę.
Brakuje mi pięć tysięcy i będę mógł nową biblioteczkę mieć. Dobra, dobiłem do czterdziestu na sekundę i kupuję już biblioteczkę. Dobra, jest czterysta dwa na sekundę, kupuję biblioteczkę. No, to już naprawdę fajnie wygląda. Pianka akustyczna sto siedemdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji. Ile tu mi uzbierało? dziesięć tysięcy. Dobra, brakuje mi tylko tysiąc sto, no to już poczekam tutaj. I kupuję przenośnik u góry. Bach, biegnę po przenośnik.
Ja idę właśnie tam, żeby mi zarobiło.
Kupuję przenośnik, jest przenośnik. I pierwszy dropper za dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Ale to kolejne piętro już będzie, będziemy rozwijać na kolejnym odcinku chyba, co?
No dobra.
Dzięki za oglądanie, widzowie, trzymajcie się, siemano!
Siemano.